Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Dzisiaj przyszedł czas na kolejną recenzję książki. Tak się składa, że na kanale pojawiają się zarówno materiały o grach planszowych, jak i również o książkach. I dzisiaj chciałbym przedstawić Wam recenzję kolejnego tytułu wydanego przez wydawnictwo Bellona w 2012 roku w serii Historyczne Bitwy. Będzie to prezentacja książki Fort Pillow 1864. Autorem tego tytułu jest Michał Staniszewski, który w momencie pisania tej pozycji był doktorantem na Wydziale Historii. Fort Pillow jest książką traktującą o bardzo mało znanym, ale bardzo ważnym epizodzie wojny secesyjnej. Jest to bowiem książka, która opisuje szturm, w zasadzie atak na Fort Pillow zlokalizowany nad Mississippi, którego to zdobycie miało spore reperkusje polityczne. O ile samo starcie nie było jakieś decydujące dla losów wojny, nie miało też jakiegoś wielkiego strategicznego znaczenia, bo w praktyce była to mniejsza potyczka. Ale to, co zadziało się w trakcie tego starcia, a mianowicie zdobycie fortu i następnie eksterminacja, wymordowanie jeńców, wymordowanie wymordowanie północnych żołnierzy, zarówno tych, którzy byli traktowani przez południowców jako zdrajcy z Tennessee, jak i również czarnoskórych artylerzystów, którzy służyli Fort Pillow, była później szeroko komentowana zarówno na południu, jak i na północy i miała reperkusje w postaci śledztwa prowadzonego przez Kongres, wpłynęła także na wstrzymanie czasowe wymiany więźniów, co też miało spore reperkusje polityczne, ale i również wojskowe, bo południe bazowało w dużej mierze na dopływie rekruta, na dopływie świeżych sił właśnie na podstawie wymiany jeńców. Zasoby południa były już na tamtym etapie na wyczerpaniu. W związku z tym interesujący temat książki, Fort Pillow jest bowiem bitwą, o której w zasadzie się nie mówi w szkole, nie mówi się także często omawiając wojnę secesyjną, bo kiedy omawia się wojnę secesyjną, to padają nazwy takie jak Gettysburg, takie jak Bull Run, takie jak Vicksburg, ale o Fort Pillow nie mówi się prawie w ogóle, bo z punktu widzenia militarnego to nie miało żadnego prawie znaczenia. Z punktu widzenia politycznego, z punktu widzenia społecznego to miało olbrzymie reperkusje. I bardzo fajnie, że ten temat został wzięty na warsztat. Świetnie, że powstała taka książka. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak ta książka wygląda, pokrótce omówić, co w niej znajdziemy, a na końcu tradycyjnie podsumowanie i garść moich przemyśleń, a więc to, co uważam za mocne, a co za słabsze strony tej konkretnej publikacji. Zapraszam.
Poniżej rzut oka na Fort Pillow autorstwa Michała Staniszewskiego, wydane przez wydawnictwo Bellona. Jak widać, klimatyczna okładka od razu przywodząca na myśl wojnę secesyjną i dobrze oddająca także charakter walk toczonych o Fort Pillow, bowiem mamy z jednej strony rzeczywiście jankiskiego piechura, mamy także działo i mamy również czarnoskórych artylerzystów, którzy gdzieś tutaj polegli lub którzy chowają się w obliczu konfederackiego ataku. Czyli wypisz, wymaluj faktycznie sytuacja, jaka miała miejsce w przypadku starcia o Fort Pillow. Zresztą ta ilustracja, jak widzicie, jest rozciągnięta i mamy też możliwość podziwiania jej w pełnej krasie, jeśli rozłożymy książkę w ten sposób. Z drugiej strony mamy także tradycyjny dla książek Bellony krótki wstęp, czy też w zasadzie fragment książki, który nam jednoznacznie mówi o tym, o czym traktuje ta książka. Jest to wycinek z książki, który mówi nam generalnie, który jest z reguły w przypadku książek Bellony jakimś ciekawszym fragmentem, mającym na celu przykuć nasze oko, zachęcić do sięgnięcia po tą książkę. Sama książka liczy 254 strony, ale ostatnie strony to z jednej strony także spis treści, ale i również mapki sytuacyjne, aneks, sama książka, więc tekst zajmuje 237 stron. I jak ta książka jest podzielona? Przede wszystkim, jeśli chodzi o Fort Pillow 1864, <clears throat> jak widać, mamy na początku także dedykację pamięci mojego ojca, informacja także o tym, że pierwsze wydanie zostało oddane do druku w 2012 roku. Książka podzielona jest na kilka części i pierwszą z nich jest wstęp, który opowiada nam o tym, czym w ogóle była bitwa o Fort Pillow. Troszkę opowiada także o kulisach powstania, dojścia w ogóle do momentu, w którym wybuchła wojna secesyjna. Później mamy opis wojny w Tennessee, mamy następnie przedstawioną sylwetkę Nathana Bedforda Forresta, o którym w praktyce jest ta książka, bo o ile sama nazwa książki Fort Pillow 1864 pozwala nam sądzić, że będzie to książka skoncentrowana na starciu Fort Pillow, o tyle <clears throat> bardzo obszerna część tej publikacji jest poświęcona osobie konfederackiego generała magika siodła Nathana Bedforda Forresta. I jak widać, jest mu poświęcony co najmniej jeden rozdział wstępny opisujący, kim był w ogóle Nathan Bedford Forrest, jakie były jego korzenie, jakie były także okoliczności, w jakich doszło do wstąpienia przezeń do armii <clears throat> Skonfederowanych Stanów Ameryki. Mamy również ciekawy rozdział traktujący amerykańskiej kawalerii do 1861.
Opowiadający o tym, jak wyglądało tworzenie jednostek kawaleryjskich, które to w trakcie wojny secesyjnej odgrywały sporą rolę, choć oczywiście mniejszą od artylerii, od piechoty, choć w dalszym ciągu istotną. Mamy tutaj ciekawy rozdział, bowiem traktujący w ogóle o kulturze kawaleryjskiej w armii amerykańskiej i ci, którzy <clears throat> mają w pamięci obrazy rajdów Forresta lub Van Dorna albo jakieś inne starcia z okresu wojny secesyjnej, w które zaangażowane były masy kawalerii, mogą być zdziwieni opisem tego, jak wyglądała w ogóle struktura i organizacja tej jednostki, tej formy, tej formacji przed wybuchem wojny. Mamy wreszcie arcyciekawy rozdział porównujący kawalerię Unii i Konfederacji i tu autor rozprawia się z ogólnie przyjętym dogmatem, jakoby jazda konfederacka przez cały okres wojny była zdecydowanie lepsza od swojego kontradwersarza. W praktyce, w trakcie większości trwania konfliktu, aż do pewnego momentu tak faktycznie było, ale później to się zdecydowanie już zmieniło na korzyść unionistów. W tym konkretnym rozdziale mamy podrozdział próba oceny, gdzie mamy w pigułce opis tego, jaka jest ocena autora tego konkretnego elementu. Następnie Departament Kawalerii Forresta to jest rozdział, który mówi już o oddaniu w ręce Nathana Bedforda Forresta szerszej władzy, szerszych prerogatyw pozwalających mu na tworzenie własnych jednostek, na wydzieleniu obszaru działania. Następnie mamy wreszcie rozdział poświęcony ataku na Fort Pillow. Zobaczcie, dopiero na 124 stronie przechodzimy do sedna książki, gdzie mamy z jednej strony opis, gdzie zlokalizowany jest Fort Pillow, jakie było jego znaczenie strategiczne, jak wyglądały działania poprzedzające podejście pod fort i faza walk, rokowania, szturm, masakra następnego dnia, czyli raptem, zobaczcie, na około 25 stronach została zmieszczona w zasadzie cała informacja dotycząca samej walki o Fort Pillow. Ciężko to nawet nazwać bitwą, z racji skali to była bardziej potyczka, bo bitwa o Fort Pillow, o ile nazywamy ją rzeczywiście bitwą, była bardzo, bardzo ważnym wydarzeniem w trakcie trwania wojny secesyjnej, ale nie z punktu widzenia militarnego, a bardziej z punktu widzenia politycznego. I temu też poświęcone są końcowe rozdziały książki. Mamy bowiem rozdział Kongres bada sprawę, gdzie mamy opis tego, jak wyglądała reakcja na wydarzenia w Fort Pillow po <clears throat> zakończeniu tej potyczki, po dokonanej przez konfederatów masakrze. Wreszcie zakończenie, dosyć obszerne, gdzie mamy z jednej strony informacje, które Podsumowują starcie o Fort Pillow, autor pokusił się tutaj o opis tego, co doprowadziło w ogóle do tragedii Fort Pillow, jak później wyglądała kwestia samego Forresta i jak był on, jak jest on oceniany. Następnie pewne dogmaty, które dotyczą samego starcia i próba dosyć obiektywnego rozprawienia się z opiniami na temat tego, jak wyglądały okoliczności, w jakich doszło do masakry w Fort Pillow. O tym zresztą powiem troszkę w podsumowaniu, bo to w ogóle wymaga szerszego omówienia. Mamy wreszcie także końcowe podrozdziały: zbrodnia wojenna, morderstwo czy może porachunki za Fort Pillow, znaczenie starcia dla dalszych losów wojny, czyli tą klamrą autor spina w ogóle opis całościowo reperkusji, jakie wywołała bitwa o Fort Pillow i wpływu tejże potyczki na dalsze losy wojny. Wreszcie także epilog, Fort Pillow, Nathan Bedford Forrest, kolorowy Korpus Stanów Zjednoczonych, a więc końcowe akcenty, opis także tego, jak wyglądały zarówno losy Fort Pillow po bitwie, losy Nathana Bedforda Forresta i jak wyglądała także struktura kolorowego Korpusu Stanów Zjednoczonych w końcowych okresach wojny. Wreszcie na końcu mamy również aneks, gdzie mamy dosyć obszerną bibliografię, na której bazował autor. Mamy także Order of Battle, dosyć szczegółowe, pozwalające nam zapoznać się z tym, jakie jednostki brały udział w bitwie o Fort Pillow. Mamy wreszcie mapy sytuacyjne, zarówno te, które pozwalają nam obejrzeć, jak wyglądały obszary działania sił Bedforda Forresta do momentu bitwy o Fort Pillow, który, jak widzicie, jest całkowicie, całkowicie w innym rejonie niż operowały siły Forresta w trakcie tej kampanii w Tennessee i w Kentucky. Mamy też mapki sytuacyjne ilustrujące już sam szturm na Fort Pillow, a więc w ten oto sposób lepiej można zapoznać się wizualnie, oceniając, jak wyglądały losy broniących Fort Pillow unionistów i skąd przyszło natarcie. Tak wygląda oto książka Fort Pillow Michała Staniszewskiego, wydana przez Bellonę. Teraz zapraszam do podsumowania. Chciałbym opowiedzieć Wam o swoich wrażeniach z lektury tej książki i pokusić się o ocenę tej pozycji. Jeszcze zanim do tego przejdę, zapomniałem zupełnie powiedzieć Wam, że w środku książki, jak to w większości książek Bellony bywa, mamy także ryciny, które pozwalają nam zapoznać się chociażby z głównymi aktorami tej dramatycznej bitwy, a więc oficerami konfederackimi, ale i również, jeśli dobrze pamiętam, także z Unionistami. Między innymi mamy pułkownika Williama Duckforda, majora Charlesa Andersona, szefa sztabu Forresta, no to akurat jest rzecz jasna konfederat. No ale mamy chociażby w tym przypadku także sylwetkę, czy też rycinę Shermana. Więc trochę ilustracji, trochę rycin jako ciekawostki też dodaje to niewątpliwie kolory tutaj pozycji. Teraz już faktycznie zapraszam do końcowego podsumowania. Fort Pillow, jak powiedziałem na samym początku tego materiału, nie było jakąś bitwą o strategicznym znaczeniu, ale konsekwencje tego, co zadziało się tuż po starciu, a więc wymordowanie jeńców i rzeź czarnoskórych, jak i również białych żołnierzy służących po stronie Unii Fort Pillow, odbiła się szerokim echem. Uważam, że mocną stroną książki, którą dzisiaj Wam pokazuję, jest przede wszystkim wybór tematu, ciekawego tematu, bo z jednej strony mamy do czynienia z samym Fort Pillow, ale ta książka to także coś na kształt mini biografii Nathana Bedforda Forresta. Żołnierza, który jest często uważany za jednego z najlepszych generałów, jacy służyli w trakcie trwania wojny secesyjnej. Nathan Bedford Forrest wyprzedzał swoje czasy. Widziałem nawet porównanie, że stosował sposoby walki godne Guderiana albo Rommla z II wojny światowej. To był blitzkrieg na koniach. I nie sposób, mimo uśmiechu, pewnych analogii dostrzec. Nathan Bedford Forrest był zresztą wyjątkową postacią. Był człowiekiem, który nie miał żadnego wojskowego wykształcenia, a który mimo tego wspiął się na stanowisko generalskie dzięki swojemu sprytowi, dzięki swojej intuicji, dzięki wyjątkowym kompetencjom i umiejętnościom zjednywania sobie swoich ludzi. Zresztą Forrest nie służył z drugiej linii, zawsze służył z pierwszej linii, o czym świadczy fakt, że w trakcie trwania całego konfliktu z jego ręki zginęło chyba zdaje się 30 żołnierzy przeciwnika, co jest rekordem, jeśli chodzi o generałów w trakcie wojny secesyjnej, nie wspominając o tym, że w trakcie trwania całej wojny ustrzelono pod nim ponad 30 koni. A mimo to Nathan Bedford Forrest przetrwał ten konflikt, przeżył. Później zapisał się też w historii Stanów Zjednoczonych, między innymi tym, że przez chwilę stał na czele Ku Klux Klanu. Postać kontrowersyjna, choć należy też wspomnieć, że na tamtym etapie Ku Klux Klan, kiedy zaczynał swoją działalność, był bardziej formacją charytatywną, a nie tą, którą później znamy z filmów, którą znamy z literatury, która miała na celu wyłącznie terror o charakterze rasowym. Więc to zupełnie inna historia. Ale ta książka Michała Staniszewskiego, to nie tylko opowieść o masakrze Fort Pillow, to także opowieść o Nathanie Bedfordzie Forreście. I pod kątem Tego, co mi się w tej książce podobało, muszę powiedzieć, że niewątpliwie jest to sposób ujęcia samego tematu, bo Fort Pillow stanowił niejako przyczynek do szerszej opowieści, do pokazania szerszego spektrum. Z jednej strony sylwetki Forresta, z drugiej także reperkusji politycznych, reperkusji społecznych, jakie ta masakra przyniosła. Więc moim zdaniem świetnie, że ten temat nie ograniczył się do samej walki o Fort Pillow, która w praktyce trwała 20-30 minut i poświęcenie całej książki wyłącznie tej konkretnej potyczce Fort Pillow i powiedzmy mechanicznemu opisaniu masakry mijałoby się z celem. Konieczne było pokazanie szerszej perspektywy i pod tym względem autor absolutnie zdał egzamin, pokazał szerszą perspektywę. Ta książka spełnia swoją rolę, bo pokazuje zdecydowanie szerszy obraz niż wyłącznie koncentrację na samym starciu o Fort Pillow. Podoba mi się układ książki, jest to niezwykle sensowny, klarowny, wprowadza najpierw czytelnika w realia wojny secesyjnej, nie jest przeznaczona wyłącznie dla kogoś, kto dobrze zna wojnę secesyjną, kto orientuje się zarówno w przyczynach, w przebiegu i w konsekwencjach tej wojny. Jest książką adresowaną także do przeciętnego odbiorcy, który o wojnie secesyjnej w ogóle nie słyszał albo który nie miał pojęcia, jak ona przebiegała. Taka osoba również dobrze odnajdzie się czytając Fort Pillow, nie będzie miała problemu ze zrozumieniem tego, co w danym momencie serwuje autor, jak wygląda kontekst sytuacji, w jakiej dzieją się dane wydarzenia. Wreszcie bardzo wysoko oceniam sporą liczbę przypisów, bardzo bogatą bibliografię. Autor odrobił świetnie lekcję, przygotował się świetnie do napisania tej książki, serwuje całą masę ciekawostek, powołuje się na masę różnych źródeł, opisuje także, co działo się z konkretnymi postaciami po zakończeniu trwania wojny secesyjnej albo kim byli przed tym, jak zaczęli karierę wojskową. To mi się bardzo podoba, bo to nadaje książce dodatkowej głębi, sprawia, że w jeszcze większym stopniu jesteśmy w stanie zrozumieć kontekst pewnych sytuacji. Na pewien sposób przypomina mi to Les Hommes de Dien Bien Phu, książkę Roger Bruges, którą też przedstawiałem Wam na kanale jakiś czas temu, gdzie też masa różnych przypisów z sylwetkami żołnierzy biorących udział w bitwie. Fort Pillow jest podobnie. Oczywiście liczba aktorów mniejsza, ale też sporo ciekawostek i widać, że autor odrobił lekcję, przygotowując się mocno, wyciągając często bardzo interesujące ciekawostki, serwując je czytelnikowi. Oceniam także wysoko dążenie do zachowania obiektywizmu, bo temat jest ciężki, temat jest delikatny, co dopiero powiedzieć w Polsce jak w Stanach. I Mimo wszystko uważam, że autor w umiejętny sposób zaserwował nam ten temat, z jednej strony dążąc do maksymalnego obiektywizmu, a więc powołując się i na źródła południowe, i na źródła północne, pokazując punkt widzenia jednej i drugiej strony, szukając różnych perspektyw i odwołując się do różnych źródeł, próbował zaserwować czytelnikowi opis stanu faktycznego. Na podstawie tego stanu faktycznego są gdzieś tam wyciągane jakieś wnioski, ale mimo wszystko to do czytelnika należy finalne wyrobienie sobie zdania. Więc fakt, że książka nie jest zero-jedynkowa, że nie pokazuje tylko jednego utartego schematu i serwuje go jako dogmat, daje odbiorcy możliwość swobodnej interpretacji lub oceny pewnych wydarzeń. I wydaje mi się, że to jest bardzo trafne podejście, bo w przypadku książek traktujących o tak delikatnych tematach jak masakry, jak ludobójstwo, należy serwować fakty, ale ocenę pozostawić mimo wszystko odbiorcy, tak aby w kanonie własnych wartości mógł pewne kwestie na podstawie zaserwowanych faktów później ocenić. Co w związku z tym oceniam słabiej, jeśli chodzi o Fort Pillow, co mi się w tej książce mniej podobało? Otóż po pierwsze powiedziałem o tym dążeniu do zachowania obiektywizmu. Mimo wszystko w książce da się odczuć sympatia do Nathana Bedforda Forresta przebijająca z kart książki. Momentami mamy wrażenie, że jednak Bedford Forrest jest lekko wybielany na kartach tej książki, że mimo zaserwowania argumentów jednej i drugiej strony, powołania się na pewne źródła, jest jednak pewna narracja mająca na celu przekonanie odbiorcy do tego, że Nathan Bedford Forrest był wyjątkowym dowódcą, a odpowiedzialność za masakrę w Fort Pillow raczej należy przerzucić na jego podwładnych lub na jakiś szum komunikacyjny. Odpowiedzialności Bedforda Forresta w tym jakoś nie widać. I tu, okej, jest to serwowane na podstawie źródeł, ale jednak z pewnych opisów sylwetki generała przebija się pewna sympatia, która może rzutować na naszą percepcję tego, co zadziało się faktycznie w Fort Pillow. Druga sprawa, czysto redakcyjna. W książce jest jednak sporo błędów redakcyjnych. To jest coś, co w przypadku książek Bellony niestety przejawia się z pozycji na pozycję. Aspekt redakcyjny momentami kuleje w przypadku książek Bellony i tu, żeby nie być gołosłownym, w książce znajdują się takie potworki jak zmarł w skutek, a więc pisane oddzielnie. Mamy 2,9 cała zamiast 2,9 cala w momencie, gdy mieliśmy opisywany kaliber jednej z broni. Mamy wreszcie okropny błąd ortograficzny tempo maruderów zamiast tempa. Więc są tego typu momenty w książce, kiedy łapiemy się za głowę albo się po prostu uśmiechamy. Redakcja wymagałaby korekty.
To nie zmienia faktu, że sama książka została napisana w bardzo przystępny, bardzo logiczny sposób, bardzo ciekawy sposób. Ja osobiście czytając Fort Pillow z jednej strony bardzo dużo się dowiedziałem, z drugiej też czytało mi się tą książkę naprawdę bardzo przyjemnie, bo to jest książka o logicznym układzie, książka pisana ładną polszczyzną, książka odwołująca się do bardzo wielu źródeł, serwująca nam też niezwykle interesujące mapy, zdjęcia, ryciny. Moim zdaniem fenomenalna pozycja dla wszystkich tych, którzy lubią wojnę secesyjną albo którzy chcą się o niej dowiedzieć czegoś mniej znanego, koncentrującego się na mniej znanych epizodach, to wydaje mi się, że Fort Pillow jest bardzo, bardzo ciekawym wyborem. Ja osobiście tą książkę serdecznie polecam. Świetna robota. Uważam, że takich książek historycznych właśnie nam trzeba. To była recenzja książki Fort Pillow 1864 autorstwa Michała Staniszewskiego, wydanej przez wydawnictwo Bellona. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tej recenzji. Zapraszam także do innych filmów na Wojennik TV. Zapraszam też do sprawdzenia, co mamy na Facebooku oraz na Instagramie. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.